Siemaneczko widzowie. No to przechodzimy do sklepiku. Nie zapomnijcie o łapeczce, subiku, komentarzyku i dzwoneczku. Lecimy. Co tu dzisiaj mamy? Jesienna. Tak to wygląda. Z sezonu pierwszego. Lecimy dalej. Ziomuś. I plecak ma jak taki. No. Takie śmieszne. Ale luz. No, dobrze. Następne. Pasztet. No, fajnie. <laughs> No i plecaczki, zbieraczki i lotnia. Takie śmieszne. Mięsolot. I pojedyncze mamy tutaj kolbę, pasztet, tłuszcze i mięsolot. Lecimy dalej. Człowiek ziutek ma 1, 2, 3, 4 style. No i takie śmieszne. No ale fajne. Marsjanie atakują. Takie lodziki. No. Co tu jest? Dwa style. Czym oni? No luz. Dobra. Plecak do niej. Ziomek. Komfortowe kły. Do tego plecak. Taka lotnia. Malowanie, jak zwykle. I w dół. Patka. Za 800. De la Vega. <laughs> Dla widzów. Bujaj. No i tutaj ekran wczytywania. Jak ktoś chce, nic nie kosztuje. No to już znamy, nie będziemy przedstawiać. Jedziemy w dół, pojedyncze, lotnia, skinki pojedyncze. Tu też wiadomo co jest. To też już znamy. To też już było. Mogliby już zmienić. I pojedyncze do tego mamy skinki. Lecimy w dół. Lotnie, zbieraki, plecaki. Pakiety. Taki 71,99 Ziko. Za 28,99 Ziko. Za 47,24 Ziko. 62,99 Ziko. No i 119,99 Ziko. Plus 1000 fałdolców. No i zobaczymy. O, muszę ekipkę kupić. No, okej. No i co tu? Zostało jeszcze z dwa. Bo od stycznia będzie, plecaki będą. No i co, i tyle w tym temacie. Dzięki za oglądanie. Nie zapomnijcie o subiku, łapeczce, komentarzyku i dzwoneczku. Dzięki za oglądanie. Elo.